Super, naprawdę super, to fajnie mówiłeś. A mam właśnie jeszcze pytanie do, do odnośnie tego, bo na przykład y, widzimy po niektórych przedsiębiorcach, na przykład Jeff Bezos mówi o tym, że bardzo dużą rol, dużą uwagę przykłada do tego, żeby długo spać, znaczy długo, odpowiednio długo spać, żeby odpoczywać z rodziną i dopiero wtedy idzie do pracy i, i, i wykonuje tę swoją pracę myślową na najbardziej optymalnym poziomie. A z drugiej strony na przykład taki Elon Musk mówi, że wcześniej pracował po dwadzieścia dwie godziny, teraz pracuje po sto godzin tygodniowo i w jaki sposób on to robi? Czy, czy może pracując więcej, no nie będzie pracował na sto procent, ale pracuje na przykład na osiemdziesiąt procent i wychodzi mu to na lepsze?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie. I <laughs> są... Dobrze, może, może odpowiem tak. Jeśli de facto będziemy zmęczeni, czy ten poziom stresu będzie duży, to czy tego chcemy, czy nie, nasza wydajność zacznie spadać. Jak to się mówi, dług zaciągnięty na naszej biologii prędzej czy później będziemy musieli spłacić. W zależności od tego, jak wygląda nasza genetyka i ten element startowy, który wchodzimy, czasem to może być rok, czasem to może być dwa, czasem może być pięć, ale de facto zapłacimy cenę, nie? Za to, bo jeśli nie mamy czasu na regenerację, no to wszystkie obrażenia związane ze stresem, e, związane z e, działaniem środowiskowym po prostu będą się kumulowały, co doprowadzi po prostu do szybszego, e, szybszej pewnej degeneracji naszych umiejętności właśnie, czy to umysłowych, czy fizycznych i tak dalej. I e, kiedyś miałem taki okres w życiu, gdzie mm, pracowałem bardzo dużo. Na takiej zasadzie, że można powiedzieć, troszkę olewałem sen, e, czyli po prostu wpadłem w taką ideę, e, to mówią, takiego wiecznego zapierdzielu. <laughs> I co to oznacza, że cały dzień pracujemy, nadrabiamy wieczorami i tak w kółko, i tak w kółko. I w pewnym momencie zauważyłem, jak bardzo destruktywny wpływ to miało na prawie każdy aspekt mojego życia. Natomiast to też pojawiło się gdzieś tak dopiero po półtorej roku, więc półtorej roku mój organizm jeszcze znosił taką tą niekończącą się gonitwę, po czym zaczęła, zaczęły spadać moje właśnie możliwości umysłowe, te prace kreatywne, zaczęły się pojawiać jakieś dziwne odpowiedzi emocjonalne też związane z zaburzeniem neuroprzekaźników i wielu innych rzeczy spowodowanych właśnie z brakiem regeneracji snu, bo to, to jest bardzo ważne. Co powodowało, że wykonywane obowiązki szły jeszcze wolniej, jeszcze słabiej, więc jeszcze więcej czasu oczywiście poświęcałem, zaniedbując chociażby sen na to. I była taka, można powiedzieć, niekończąca się pętla z tym związana.
I dopiero gdy doszedłem do takiego procesu mentalnego, gdzie zrozumiałem, że jeśli chodzi właśnie o pracę, to sen i odpoczynek to nieodzowny jej element, bo nie ma czegoś takiego jak podział między pracą a innym życiem. Jest po prostu życie, czy tego chcemy, czy nie, nie? Więc to jest pierwszy taki mit, który, mit, czy pewien pogląd, który musimy u siebie w głowie gdzieś, nazwijmy to, rozwiać, czy no, zburzyć. I wtedy, gdy tak do tego podejdziemy i zaczniemy traktować te elementy regeneracji jako taki niezbędny element naszego życia, to a. zmienią się troszkę priorytety, a b. tak naprawdę zaczniemy działać dużo bardziej wydajnie. Teraz przechodząc jeszcze do takich postaw, że rzeczywiście są osoby, które są w stanie ekstremalnie dużo pracować, mało spać i żyć, to tu mamy takie właśnie trzy scenariusze. Pierwsza możliwa, że ktoś jest, jak to się mówi, takim genetycznym freakiem, który po prostu ma taką biologię, która mu na to pozwala i tacy ludzie się też e, po prostu rodzą, tacy ludzie istnieją lub mają jakieś inne, nazwijmy to, zewnętrzne uwarunkowania, które pozwalają im na prowadzenie takiego trybu życia. Drugi element to w sposób, nazwijmy to, zewnętrzny czy chemiczny podnoszą sobie ten poziom regeneracji, więc tak jak na przykład czasem sportowcy też stosując jakieś zewnętrzne środki, które często w sporcie zwane są dopingiem, są w stanie podnosić ten poziom regeneracji, przez co te naturalne workloady, które ponoszą, mogą być większe. To podobnie tutaj też jest duża część osób, która stosuje różnego rodzaju środki, które też w stanie są to zrealizować. Nie wymieniajmy, jakie są to środki, powiedzmy, że takie coś istnieje. I to jest druga opcja, nie? I wtedy tacy ludzie też de facto są w stanie przez długi czas właśnie takie zwiększone workloady znosić. I trzeci element, to tak jak mówię, to to ciągłe zaciąganie długów, gdzie przyjdzie pewien czas, gdzie trzeba będzie je spłacić. No i takie osoby też są w stanie tam powiedzmy przez jakiś okres skończony czasu, tam czasem to jest rok, czasem pięć, pracować w takim trybie, ale nagle pojawia się ten element, kiedy ten dług, który zaciągnęliśmy na naszej biologii, e, trzeba będzie spłacić. No i wtedy spada ich wydajność. Bardzo często notabene, nawet jak przeanalizujemy dużą ilość przedsiębiorców, to są takie momenty, w którym dopada ich na przykład depresja, chroniczne zmęczenie, wypalenie, czy wiele innych takich problemów, które właśnie związane są z tym, że zawały i tak dalej, które związane są z tym, że właśnie przyszedł ten moment spłacenia długu, który zaciągnąłem, nie? Więc e, tak to mniej więcej wygląda.